SXF 250, 2012 rok. Tak se tutaj troszkę pojeździłem, jakieś kilka minut już. Teraz właśnie kieruję się w stronę domu. No i coś mogę powiedzieć już. Motocykl na wtrysku jest z rozrusznikiem, skrzynia 6 biegów. W sumie to są te same silniki co w tych starszych SXF-ach. Tego co miałem na tym Big Bore. Na tym Big Bore co miałem tego jednego. I na FMF-ie. No tylko ten jest seria, wszystko, nie? 250, 250, zwykły, oryginalny tłumik. I co? I bez możliwości kopnięcia, nie? Ale można kopnik dołożyć, bo jest zaślepione miejsce, także tam tylko trzeba sobie kupić wałeczek. Pewnie z kołem zębatym od razu. Komplecik taki kopniczek i jakby kiedyś tam akumulator padł, to można sobie cyknąć kopką i on se będzie pykał, nie? Także tak. Okleinkę mu nakleiłem, świeżo co. Od Backfire Design. Także jak zawsze niezawodnie. Ładnie, ładnie się to prezentuje oczywiście i no i standardowo mocny klej, trzyma się elegancko. No i tak dzisiaj na szybkości w sumie jak zawsze. Tak się przejechać, zobaczyć jak KTM sobie śmiga. Patrzcie, jakie on ma fajne, równe, wolne obroty na wtrysku. To nie gaźnik. Pod górkę też wyjedzie? Brakło mocy.
Na wtrysku to na wtrysku, nie? Wytryskuję mu tam ładnie paliwko. No i ładnie sobie trzyma obroty. Także jest git. Z tym, że elektroniki dochodzi, czujniki tam jakieś już muszą być standardowo. No i więcej kabli, nie? Na gaźniku tego nie ma, bo tam wychodzi moduł, ceweczka, kabelek od gaszenia, no i w sumie tyle, nie? Także prosta instalacja. A tutaj to już dochodzą czujniki, no jak się coś zdupcy, no to już trzeba kombinować. No, także tak to wszystko wygląda. Tak, tu wykoszone, a tu nie musi być. Oskubany. Po desce se jeździ. Dobry majster. <clears throat> Zarośnięte tu jest fest fest. O panie, tu krzaki duże. Kurwy, jebane. Krzaki pierdolone.
Zaś kurwa ta pompka zjebana. Tutaj jak i po suchym, jak i po mokrym to jest przejebane jechać. Te kolejny kurde. Jak sucho, to spierdala koło. Jak mokro, to spierdala koło. No i jak tu żyć? Przesrane ogólnie, przesrane jest. Pokazałbym KTM-a wam, jak wygląda. O, właśnie o tym mówiłem. Takie tu jest zaschnięte, że... Tylko myślę gdzie. Dobra, coś tam się może po drodze ogarnie. O, proszę bardzo, stopeczka się tutaj rozłoży. Widać coś. O, tak się prezentuje maszyna. No, także jedziemy dalej. Stopki oryginalnie nie było, nie? I tutaj jest 18 koło tylnie wsadzone. Od jakiegoś innego KTM-a. Na czwórce idzie ładnie. Z gazu. Ciekawe, co se ludzie pomyślą. Jeździ w tej z powrotem. A już jest malutki, tyci, tyci jest progres. Dobra, jadę już na chatę, bo już mi się nie chce.
Blokada psychiczna jest. Jeszcze. Jakoś to idzie ogarnąć. Powinien być tytuł filmu Nauka jazdy na kole. Trzeba nauczyć się, kurwa. To tak wszystko od razu nie przychodzi, no nic od razu nie ma. Ojej, już nie mam <laughs> siły, wam powiem. Ale piłuje, biedny KTM. Czterosów spoko do jazdy na kole, a dwusów pewnie też do ogarnięcia, tylko trzeba już umieć, a jak się kurwa nie umie, to chuj z tego wszystkiego. Coraz bardziej mi się zaczyna to podobać, ta głupota w głowie. Coś jest nie tak z głową, widzę. Ostatnio tutaj była YZF-a, na piątce było odcięcie. To tu będzie na szóstce. Uuu. Także jak ludziska się podobało, to zostawcie łapę w górę jakąś. Tutaj brudna droga. Fajnie się na kole śmiga tym KTM-em.
Koniec. Na dziś dziękuję za oglądanie. Było miło. Nara. Nara.